Siemaneczko, z tej strony Maciej 951. Dzisiaj mamy jeden lub dwa meczyki. I to jest już chyba 11 albo 12 odcinek z serii z DLC Kariera Klubu Maciejolandii. Tutaj się w składzie nic nie zmieniło. Parę odcinków temu, nie wiem, czy to było w odcinku wczorajszym czy przedwczorajszym, ale chyba przedwczorajszym, kupiliśmy Witsela. Więc już mamy cały skład powyżej 70 overalla i powoli możemy zaczynać meczyk z Den Haagiem, który jeszcze ostatnio był na trzecim miejscu i gonił Barcelos oraz klub Maciejolandii. A teraz już spadł na siódme miejsce i raczej nie wiem, czy ma w ogóle szansę się podnieść, ponieważ jak zagrał właśnie teraz mecz z nami, no to może być już im ciężko się podnieść, ponieważ teraz na pewno 3 punktów raczej nie zdobędą. Ewentualnie zremisują. Ale no to już jakimś, nie wiem, to już byłby cud, żebyśmy przegrali albo właśnie zremisowali, bo w tym sezonie przypominam, że nie przegraliśmy ani razu. I tylko raz zremisowaliśmy chyba z Crotone 2-2, ponieważ Crotone w drugiej połowie się odpaliło, teraz był spalony. Dobrze, możemy iść dalej. Ja czasami tych nazwisk po prostu nie będę czytał, ponieważ niektórych nie umiem. Na przykład takie El Khayati jest już łatwiejsze od tamtego na B chyba. Tego zawodnika, który przed chwilą wystrzelił rzut wolny, teraz Roberta Firmino. Firmino 1-0. Den Haag raczej ma już słabsze szanse na to, aby zdobyć te 3 punkty. Ogólnie to w ten weekend, w sensie ode mnie, weekend, czyli to będzie, teraz mam 27, to dzisiaj będzie pierwszy mecz PSG z Manchesterem City. To czekajcie, dzisiaj jest wtorek, to środa 28, 29 Pedro Leon, obok bramki, 29 będzie czwartek. To 30, 31, 30, tak, 31, nie chwila, 31, 2 mogę nie nagrywać, ponieważ nie będę po prostu mówił dlaczego, ale wtedy po prostu raczej nie będę nagrywał z głosem. Jeżeli będzie jakiś film, to tak bez głosu raczej, ponieważ nie będę w stanie nagrywać. No i akurat nazwisko tego piłkarza, który teraz wykonywał rzut wolny, jest trudne, a teraz Witsel 1 na 1 z bramkarzem wychodzi. No i strzela słupek. A czy aż tak będzie rzut rożny.
Thorgan Hazard wybija piłkę. Podanie prosto do Pedro Leona i Veloso dostaje świetne podanie, ale też tak będzie rzut rożny. Znowu Thorgan Hazard wybija piłkę. I do Bukayo Saki, ale tam Bukayo Saka został sfaulowany, nie będzie żadnego żółtego. Nie dostał przeciwnik żółtego kartonika, ani nie będzie rzutu wolnego. Dobra, czy zrobimy jakieś zmiany teraz? Ja bym chyba wszystkie zmiany sobie zostawił na odrobinę później, ponieważ teraz jakoś nie potrzebujemy zmian. Podanie do Witsela, ale to ten zawodnik z Den Hagu odbiera mu piłkę. Ewentualnie, jeżeli teraz Den Haag by się jakoś mocno postarało, na przykład tak jak teraz to robi, to mogliby w sumie nawet zremisować. Ale my tutaj mamy także bardzo dobrego bramkarza Nika Pope'a. Przyszedł do nas Bernie. Co prawda tam też by grał, jakbyśmy mieli z nimi mecz, to tam chyba też by grał. Raczej. Ale no. Ale ważne, że go mamy, ponieważ jest on bardzo dobrym bramkarzem. Wysunięcie do Witsela, którym jakimś cudem nie był na spalonym, ale rzut rożny kolejny. Dobra, Thorgan Hazard. Pedro Leon górą do Veloso, Veloso 2-0. Już raczej na zremisowanie oraz na wygranie Den Haag ma małe szanse. Ale przynajmniej 3 punkciki mamy jak na razie na naszym koncie. To jest przynajmniej to jest najważniejsze, że te 3 punkty mamy. Lemoyne, Witsel do Veloso, teraz Pedro Leon dostaje podanie, Witsel, Lemoyne. Witsel, świetne podanie do Witsela i obok bramki. Nie wiem czemu, ale jakoś nie mogę trafić tym Witselem. Każdym innym mogę trafić, ale Witselem jakoś mniej trafiam. Palaois prosto do Firmino, tam nie było jakimś cudem spalonego znowu. No i 3-0 Firmino. No już Den Haag nie ma praktycznie żadnych szans. Chyba żeby teraz strzelili te 3, te tam 4 bramki, to by jakieś tam szanse mieli, no ale tak to szans już raczej nie mają. El Khayati, Baker, Meyers, Baker. No tutaj piłka będzie raczej u Hojego. No i tak się stało, ale też tak Maciej Holandia tą piłkę odzyskała. El Khayati. Meissner.
Błechi z powrotem piłka do Błechiego. No i to mógł być out i był to out oczywiście. Thorgan Hazard z autu. No i koniec tego spotkania. No było nieźle, było nieźle. 3-0 z Den Haagiem. Dalej jesteśmy pierwsi z przewagą aż 13 punktów nad Barcelosem, który ostatnio chyba remisuje te mecze bardziej niż wygrywa, ale teraz akurat wygrał i zagrałem sobie jeszcze jedno spotkanie z Famalicão w Bronze Cupie. Już tak od razu tutaj pójdziemy zagrać po prostu, ponieważ mam dosyć mało czasu na nagrywanie akurat teraz. Allen, Firmino. No tutaj Rodriguez odbiera piłkę, ale Firmino, Witsel, Firmino, Witsel, Pedro Leon. No i spalony też tak. Ale to mogła być niezła bramka w sumie, ponieważ tam wymiana pomiędzy tak naprawdę Firmino i Witselem. Na sam koniec się dołączył tylko Pedro Leon. Teraz Martins. Canteles. To jest w ogóle już półfinał, więc jeżeli teraz odpadniemy, no to przegrywamy tak naprawdę w półfinale, a tego byśmy nie chcieli, ale jeżeli to wygramy, to zagramy w finale Bronze Cupu tak naprawdę. O, tam powinien być nawet faul chyba. I podanie prosto do Miguela Veloso. Veloso rzut rożny będzie. Pomijamy wszystkie powtórki. I podanie prosto na Witsela. Witsel traci piłkę w polu karnym. Teraz Diaz. Palaois. Pereirinha prosto do Witsela. Witsel do Firmino. Allen. Saka. No i piękny strzał Firmino, ale na słupek jeszcze dobitka Witsela, także na słupek. No i out. Ale tam akurat było mało szans, żeby Witsel to trafił, ponieważ był to dosyć ostry kąt, ale teraz Witsel do Firmino. Firmino traci piłkę, William Rodriguez, Palaois, Firmino, Witsel, Firmino, Saka. I Witsel teraz! Rzut rożny. Ale piękny strzał. Niestety musiałem pominąć powtórkę.
I teraz wysunięcie z powrotem do Witsela. Witsel. Witsel 1-0 w końcu. Belg z Borussii Dortmund teraz przyszedł i strzela ostatnio. No może i troszeczkę mało bramek, ale musi się rozkręcić. W pierwszym spotkaniu chyba strzelił jedną bramkę i jeszcze dwie poprzeczki. W drugim chyba tam dwie bramki. No też dużo. Co prawda ja kiedyś, jak sobie jeszcze grałem poza sezonem, to też potrafiłem tam wygrywać. Czasami jakieś tam 7-0 kiedyś nawet chyba wygrałem. Na sezonie też chyba tutaj wygrałem 5-0 czy 6-0 z Getafe. Nie pamiętam już. No i pierwsza połowa się skończyła. Dobra, i czy teraz robimy jakieś zmiany? Można zrobić jedną zmianę, niech sobie troszeczkę też Przemysław Płacheta zagra. Za Bukayo Sakę wejdzie Rodriguez do Martineza. Allen tutaj chciał odrobinę poblokować. Martineza to się nie udało, teraz Guga do Witsela. Firmino. Firmino wybiega na prowadzenie z piłką. Firmino wbiega w pole karne. Firmino 2-0. Obok słupka. 2-0. Rodriguez podał prosto do Firmino. Teraz Witsel. Błąd Rodrigueza może tak naprawdę wpłynąć na jeszcze wyższy wynik, no ale niestety Przemysław Płacheta traci piłkę. Pereira też tak ją odzyskuje, Veloso, no ale do Williama podał. Allen do Firmino, teraz Witsel. No zgubił piłkę, no i Witsel znowu zgubił piłkę, co prawda. No i teraz Diakhaby, Diakhaby, Diakhaby. Górą do Pedro Leona, Pedro Leon od razu do Witsela, niestety Perez odbiera mu piłkę. Martinez, Diaz. Thorgan Hazard tam chciał powalczyć. No niestety tam nie udało mu się odebrać piłki Diaszowi. No i teraz Pedro Leon. Górą do Witsela. I Firmino. Roberto Firmino! Ostry kąt. Piękna obrona. Ale się aż tak rzut karny. O Boże święty, nie karny. Rożny. Przepraszam, ale też czasami się mylę. Teraz Wania odebrał piłkę.
Górą prosto do Roberto Firmino. Firmino! Firmino 3-0. Szczerze tak na sam początek byłem przekonany, że to będzie spalony. Ale to spalony nie był, więc jestem szczęśliwy. Teraz Martinez, Perez, Martinez, Martins, Witsel do Firmino. Firmino teraz górą. Firmino górą do... Aj, aj, tutaj zepsuł to odrobinkę. Man of the match, oczywiście Roberto Firmino, dwie bramki. Piękna akcja, w finale zagramy z Sheffield United. A to by było na tyle z tego filmu. Pamiętajcie, by zasubskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, wbić na serwer Discord. Jeżeli nie będzie linku pod tym filmem, to na pewno będzie tak naprawdę pod filmem jakimś z Fortnite'a. A ja już mówię wam siema, więc elo.